Brzdące w świecie zwierząt. Baw się, ucz i poznawaj świat. Edukacja dla najmłodszych. To jest kurczak. Kur. Czak. Powtórz ze mną. Kur. Czak. Kurczak to mała kurka lub kogucik. Wydają przepiękne piski. Potrafisz piszczeć jak mała kurka? Pi, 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 pi. To jest struś. Struś. Powtórz ze mną. Struś. Strusie potrafią naprawdę szybko biegać. Mają długie, silne nogi. To bardzo duże ptaki i nie potrafią latać. Ale są bardzo szybkie. Potrafisz być tak samo szybki jak struś? Spróbuj biec szybko w miejscu. Przebieraj nogami. Hop, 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 hop. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wow, niezły z ciebie szybki struś. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Hop, hop, hop. To jest kotek. Ko-tek. Powtórz ze mną. Ko-tek. Kotek. Kotek to zwierzę domowe. Lubi pić mleczko. Ma mięciutkie futro. Potrafi mruczeć i miauczeć. Zamiaucz jak kotek. Miau, miau, miau. Fantastyczny z ciebie kotek. Miau, miau, miau. To jest żółwik. Żółwik. Powtórz ze mną. Żółwik. Żółwik. Żółwiki są powolne. Mają twardą skorupę. Żyją w wodzie lub na lądzie. Potrafisz być tak powolny jak żółw? Ruszamy się. Powoli idziemy. Stawiamy nogę za nogą. Powolne żółwiki. To jest wróbel. Wróbel. Powtórz ze mną. Wróbel. Wróble to takie małe ptaki. Żyją u nas w Polsce. Spędzają z nami cały rok i nie odlatują do ciepłych krajów. Potrafisz ćwierkać jak wróbelek? Ćwir, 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 ćwir. Udajemy wróbelki. Ćwir, ćwir, ćwir. Ćwir, ćwir.
To jest goryl. Goryl. Powtórz ze mną. Goryl. Świetnie. Goryl jest największą małpą. Zamieszkuje lasy deszczowe i jest roślinożercą. Potrafisz naśladować wielkiego goryla? Wstań na nogi, uderzaj pięściami w pierś i wydawaj z siebie dźwięki. U, u, a, a, u, u, a. Jaki wielki z ciebie groźny goryl. Powtórz jeszcze raz. U, u, u. To jest gepard. Gepard. Jeszcze raz. Gepard. Gepardy to najszybsze koty na świecie. Mają przepiękne kropki. Potrafią naprawdę szybko biegać. A ty potrafisz biegać tak szybko jak gepard? Stań w miejscu i spróbuj biec tak szybko jak gepard. Szybciej, szybciej przebieraj nóżkami. Ale z ciebie szybki gepard.